Czy wiedzieliście, że niektóre zwierzęta mają zachowania tak dziwaczne, że aż trudno uwierzyć? Na przykład ośmiornica potrafi zmieniać kształt i kolor jak mistrz kamuflażu, niczym żywy kameleon z kosmosu. A co powiecie na to, że mrówki potrafią hodować grzyby jak mali rolnicy, pielęgnując swoje uprawy? Albo dzioborożec, który buduje ogromne gniazda, które mogą ważyć nawet tonę, jakby był architektem wśród ptaków. Ale najbardziej zaskakujące jest to, że niektóre ryby potrafią chodzić po lądzie, wykorzystując swoje płetwy jak nogi. Czy to nie pokazuje, że natura ma więcej pomysłów niż najlepszy wynalazca? Jak myślicie, co jeszcze kryje się w świecie zwierząt, co wciąż czeka na odkrycie?